Witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku Ambasador Zaświatów. Dzisiaj z Rewala nadaję, szalonej pogody, takiej marcowej, bardzo wieje, fale są. No ale dla Państwa zrobimy wszystko. Mogę stanąć nawet na jednej nodze. Jeśli głos trochę będzie taki zanikający, to dlatego, że bardzo silny wieje wiatr. Proszę Państwa, dzisiaj odcinek jak trwoga to do Boga. Jeśli Państwu podoba się to, co robimy, proszę lajka, suba, udostępniajmy, aby większa czy szersza publiczność lub słuchacze mogli dzielić się, czy ja mógłbym się z nimi dzielić. Za chwilę, proszę Państwa, opowiem, co to znaczy, jak trwoga, to do Boga. Bardzo często, proszę Państwa, jest tak, że kiedy dzieją się złe rzeczy, coś się nam wali, pali, no różne sytuacje, to wtedy wzywamy Boga. Panie Boże! Ale kiedy jest dobrze, przyjemnie, zapominamy o tym. Wiecie, ateista lata dookoła domu, bo mu się pali i krzyczy: Boże, Boże, ratuj! Jakiego Boga wzywa? Przecież jest ateistą. Proszę Państwa, jak trwoga, to do Boga. No właśnie. Z Bogiem trzeba żyć cały czas i być w Nim cały czas jakby połączony. Jeśli Bóg jest ze mną, to przeciwko mnie. Więc nie wzywajmy Go ani nadaremnie, ani wtedy, kiedy potrzeba. Tak bardzo gwałtownie, oczywiście wtedy tak, ale bądźmy z Nim cały czas. Jak idziesz cały czas obok siebie, na przykład z mężem, to nie wołasz: mężu, mężu! Nie, bo on jest koło ciebie. Więc jeżeli idziesz z Bogiem, on jest koło ciebie, to westchniesz tylko Boże i On jest, tak? I On się pojawia, On interweniuje, On pomaga. Oczywiście nie uniesie nas na skrzydłach, nie wyniesie nas może z płonącego domu. Takie jest życie, taki jest świat, cholera. Ale bądźmy z Bogiem nie wtedy, kiedy potrzeba, ale cały czas.
Dlatego, szanowni Państwo, moi kochani, nauczmy się żyć z Bogiem cały czas. W takiej dobrej komitywie. Ja z Nim żyję cały czas. Ja mam Go za pan brat. I myślę, że z wielu opresji, których udało mi się wyjść, to dzięki Bogu. Ja opowiadałem w ostatnim odcinku o różnych sytuacjach, które dotknęły moją rodzinę, jak w sposób cudowny byli uratowani w czasie wojny. No właśnie, jesteś z Bogiem. Bóg jest dla nas, my dla Boga. To jest taka symbioza, to jest to, co nas łączy, tak? Dlatego właśnie mówię, jak trwoga, to do Boga. Nie, cały czas. Bądźmy z Nim cały czas. Rozmawiajmy z Panem Bogiem. Kiedyś Dustin Hoffman mm, napisał, że jak mówisz do Boga, to się modlisz, jak Bóg do ciebie mówi, to schizofrenia. No może to taki był żarcik, ale tak naprawdę to bądźmy z Nim cały czas. Nie będę się rozgadywał jak jakiś kaznodzieja, nie będę mówił kazań. A poza tym tutaj, proszę Państwa, kiedy jesteśmy, to też wieje, zrobiło się zimno, chłodno, zmarzły mi ręce. Ale chcę tylko powiedzieć, że jeśli Bóg jest z nami, jeśli jesteśmy z Nim, to wszystko jest pięknie. Proszę Państwa, jest taka bardzo wzruszająca historia, z czego jestem bardzo dumny i zadowolony. Otóż pewna pani mm, dowiedziała się, że ma raka. Stan jest krytyczny. Wyobrażacie sobie Państwo stan krytyczny, że nie wiadomo, co z tego będzie. I mówi się przez przypadek, tak? Przez przypadki to się tylko odmienia. Natrafiła na mój kanał, zaczęła go oglądać, wszystkie filmy, słuchać, zaczęła się modlić, zaczęła być żarliwa w modlitwie, słuchała mnie. I poszła na kolejne badania i okazało się, że jest zdrowa, że nie ma raka. Mam kontakt z tą panią, jest bardzo wdzięczna, pozdrawiam, jeżeli ogląda. To niesamowite, jak zainterweniował Bóg. Było trochę to może jak trwoga to do Boga, ale Bóg pokazał, że nawet w takich ekstremalnych warunkach, kiedy mnie gdzieś tam być może miałeś trochę z boku, ale jak szczerze mnie zawołasz, podejdziesz, zrobisz, jestem dla ciebie. I dlatego chcę powiedzieć o różnych sytuacjach, które nas gdzieś jakby no trafiają, o różnych sytuacjach, które gdzieś się dzieją, E, takich ekstremalnych nawet jak te, tak? Tu na plaży widzimy, jakieś przejechały dwa samochody, robią sobie też pewnie jakieś filmy, pokazówki, nie wiem. Ale w tym wszystkim jest Bóg. Jeżeli uznamy Go, jeżeli będziemy z Nim za Pan brat, osiągniemy wszystko. A przynajmniej łatwiej nam przyjdzie znieść porażkę, no i będziemy bardziej zadowoleni, prawda, kiedy doznaniemy sukcesu. Wielu ludzi nawraca się poprzez trudne sytuacje, poprzez tragiczne e, doznania, poprzez śmierć, poprzez e, e, zniszczenie całego swojego domu, świata. Wtedy się nawracają, wtedy klękają, mówią: Panie Boże. I dobrze, ale można było od razu. Można było od razu z Panem Bogiem iść pod rękę i nie trzeba się nawracać. Trzeba po prostu być, kochać, szanować i czuć Pana Boga. Szanowni Państwo, kończąc ten krótki taki odcinek, ale taki trochę ekstremalny, chcę powiedzieć, że ktoś pyta mnie się, o proszę Pana, w Pana przekazie on mówi o Bogu. Przecież on był niewierzący. No tak, ale po tamtej stronie już Boga zobaczył, dotknął, dojrzał. Proszę Państwa, więc bądźmy z Bogiem, idźmy z Nim pod rękę, jak z najlepszym przyjacielem. Dziękuję Państwu. Jeśli to wszystko podoba się, co robimy, proszę lajka, suba, łapka w górę i wszystko na dzisiaj. Z Rewala dla Państwa mówił Marek Szwedowski, ambasador zaświatów.